Profesor Jakub Nowak, historyk z Uniwersytetu w Krakowie, otrzymał anonimową przesyłkę. Po otwarciu paczki znalazł stary pergamin z inskrypcjami w archaicznym języku. Badając tekst, zdał sobie sprawę, że to fragment Księgi Rodzaju, ale zawierał nieznane mu warianty. Pismo wyglądało na autentyczne, a materiał, pergamin ze skóry, wskazywał na jego starożytność. Zaintrygowany, Jakub dokładnie przeanalizował każde słowo. Tekst opisywał stworzenie świata, ale zawierał szczegóły, które różniły się od znanej wersji. Nie wiedząc, kto przysłał dokument ani jakie było jego prawdziwe pochodzenie, Jakub znalazł jedynie małą karteczkę w paczce. Prawda czeka na odkrycie. Wstrząśnięty profesor zastanawiał się, co oznacza ten rękopis. Czy to zapomniana kopia Pisma Świętego, czy misternie przygotowane fałszerstwo? Kto mógł mieć dostęp do tak starożytnego tekstu? Jego poszukiwanie prawdy dopiero się zaczynało. Profesor Jakub Nowak postanowił skonsultować odkryty pergamin z ekspertką w dziedzinie starożytnych tekstów biblijnych, Zofią Kowalską. Gdy badaczka spojrzała na tekst, jej twarz pobladła. Po chwili ciszy wskazała na fragment, który atrybuował nieznaną plagę do opowieści o Egipcie. W tradycyjnych księgach biblijnych opisanych jest siedem plag, a następnie nadchodzi ósma plaga szarańczy. Jednak tekst na pergaminie sugerował inną, dodatkową plagę, o której nigdy wcześniej nie słyszała. Zofia przypomniała sobie starożytny rękopis związany z Esseńczykami, wspólnotą żydowską znaną z przechowywania i kopiowania świętych pism. W jednym z rzadkich dokumentów, które kiedyś badała, znajdowała się wzmianka o tajemniczej klęsce, która miała zostać wymazana z historii. Jeśli ten pergamin był autentyczny, oznaczało to, że ktoś celowo usunął część prawdy z przekazów historycznych. Ale kto i dlaczego? W jej oczach pojawił się niepokój. Profesor Nowak zrozumiał, że odkrycie tego tekstu może być jednym z najważniejszych momentów w jego karierze i potencjalnie czymś, co niektórzy ludzie woleliby, aby pozostało zapomniane. Jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw like i zasubskrybuj kanał. To pomaga nam tworzyć więcej takich treści. A teraz kontynuujmy tę niezwykłą, odkrywczą podróż. Jakub Nowak i Zofia Kowalska udali się do Biblioteki Tajnej Klasztoru na Jasnej Górze, mając nadzieję na znalezienie jakichkolwiek śladów dotyczących odkrytego pergaminu. Wśród starych ksiąg natrafili na wzmianki o podobnym tekście, jednak nie zawierały one pełnych informacji. Podczas badań podszedł do nich ojciec Marek, jeden z zakonników opiekujących się archiwum. Jego twarz była poważna, a głos pełen rezerwy, gdy powiedział. Od wieków krąży legenda o zakazanym kodeksie, który miał opisywać tajemnice ukryte w Piśmie Świętym. Wielu próbowało go odnaleźć, ale ślad po nim zaginął.
Zaintrygowani, Jakub i Zofia poprosili o dostęp do najstarszych zapisów bibliotecznych. Jednak gdy dotarli do katalogów, odkryli, że wszystkie dokumenty związane z tym kodeksem zostały zniszczone w pożarze sprzed kilkudziesięciu lat. Czy rzeczywiście był to przypadek? A może ktoś celowo wymazał istnienie tych tekstów? Cisza w archiwum wydawała się gęsta i przytłaczająca. Jakub spojrzał na Zofię i zobaczył w jej oczach to samo pytanie, które kołatało się w jego umyśle. Co takiego zawierał ten kodeks, że musiał zostać usunięty z historii? Jakub Nowak i Zofia Kowalska kontynuowali swoje poszukiwania, a kolejne tropy zaprowadziły ich do Rzymu. W tajnym archiwum watykańskim natrafili na dokumenty zawierające wzmianki o czymś określanym jako siedem zaginionych tajemnic. Przeglądając stare zapisy, jedno nazwisko przykuło ich uwagę – Janusz Wójcik. Był to polski duchowny żyjący w osiemnastym wieku, który został ekskomunikowany. Powód? Odkrycie czegoś, co według dokumentów nigdy nie miało ujrzeć światła dziennego. Zofia wstrzymała oddech, czytając fragmenty jego listów. Wójcik twierdził, że natrafił na teksty, które podważały oficjalną wersję historii, choć nigdzie nie było wyjaśnione, co dokładnie odkrył. Najbardziej niepokojące było to, że większość dokumentów związanych z jego sprawą została usunięta. Jakub spojrzał na Zofię i powiedział szeptem. Jeśli to prawda, Wójcik wiedział coś, czego nie powinien. I wygląda na to, że ktoś zadbał, abyśmy nigdy nie poznali szczegółów. Ale co takiego odkrył? I dlaczego wciąż ktoś próbował to ukryć? Podczas badań w Rzymie, Jakub Nowak i Zofia Kowalska natknęli się na wzmiankę o jednym z najbardziej kontrowersyjnych tekstów wczesnego chrześcijaństwa Ewangelii Judasza. Był to apokryficzny dokument odkryty w dwudziestym wieku, przypisywany gnostykom, którzy interpretowali nauki w sposób odmienny od tradycyjnej wiary chrześcijańskiej. Według fragmentów, do których udało im się dotrzeć, tekst sugerował, że Judasz Iskariota nie zdradził Jezusa w sposób, w jaki opisują Ewangelie kanoniczne, lecz działał według rzekomego planu boskiego. Zofia zmarszczyła brwi. To nie pasuje do tego, co znamy z Pisma Świętego. Jakub przytaknął. Ewangelia Judasza nie została nigdy uznana przez Kościół i nie znajdowała się w kanonie biblijnym, co oznaczało, że jej treść była sprzeczna z tradycyjnym nauczaniem. Najbardziej intrygujące było jednak to, że w Archiwum Watykańskim natrafili na dokumenty sugerujące, że tekst ten był badany od stuleci i uważany za niebezpieczny. Czy dlatego został ukryty? Zofia spojrzała na Jakuba i powiedziała cicho. Ktoś od wieków kontroluje, jakie informacje przetrwają, a jakie zostaną zapomniane. Ale dlaczego właśnie ten tekst był tak kontrowersyjny? Choć odkrycie było fascynujące, oboje wiedzieli, że muszą trzymać się faktów. Prawdziwa historia Judasza była i zawsze będzie zapisana w Ewangeliach kanonicznych. Ojciec Marek spojrzał poważnie na Jakuba i Zofię. Wielu badających Pismo Święte pomija jeden szczególny fragment siódmego anioła z Apokalipsy.
Jakub otworzył Biblię na Księdze Objawienia i przeczytał. I zatrąbił siódmy anioł, i w niebie rozległy się donośne głosy, mówiące: Nastało nad światem królowanie Pana naszego i Jego pomazańca. I królować będzie na wieki wieków. A P jedenaście i piętnaście setnych. Ojciec Marek kontynuował. Siódmy anioł nie przynosi zniszczenia, lecz ogłasza królowanie Boga nad światem. To moment, w którym tajemnice Boże zostają dopełnione. Jakub zamyślił się. Wszystkie ślady, które śledzili, prowadziły ich do tekstów niekanonicznych, sugerujących, że coś zostało ukryte. Jednak tutaj, w samej Biblii, znajdowała się jasna odpowiedź: Boży plan nie jest sekretem, lecz prawdą zapisaną w objawieniu. Zofia odłożyła starą księgę i powiedziała cicho. Może to nie Biblia została zmieniona. Może to ludzie przez wieki próbowali ją zmieniać, ukrywając przed sobą samą prawdę. Jakub skinął głową. Ich poszukiwania doprowadziły ich do wielu pytań, ale jedno stało się pewne, prawda zawsze była w Piśmie Świętym, tylko nie każdy chciał ją zobaczyć. Jakub i Zofia postanowili skonsultować swoje odkrycia z Tomaszem Zielińskim, matematykiem zajmującym się analizą starożytnych tekstów. Tomasz specjalizował się w badaniu struktury biblijnych manuskryptów, a jego prace opierały się na hebrajskiej gematrii, systemie przypisywania wartości liczbowych literom. Gdy wspólnie przeanalizowali układ liter w niektórych fragmentach Starego Testamentu, Tomasz zauważył coś niezwykłego. Liczbowe wzory pojawiające się w tekstach Księgi Rodzaju i Księgi Izajasza były identyczne z tymi, które występowały w Nowym Testamencie. Zofia była zaskoczona. To potwierdza, że Biblia jest spójna od początku do końca, a każde słowo ma swoje miejsce. Jakub, choć pod wrażeniem, zapytał. Czy to oznacza, że istnieje ukryta wiadomość? Tomasz pokręcił głową. Nie w sensie tajnego kodu. Biblia nie jest księgą zagadek. Ale jej struktura dowodzi, że została napisana w sposób doskonale przemyślany i że jej treść nie jest przypadkowa. Zofia otworzyła Ewangelię Jana i przeczytała. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. J jeden i jedna dziesiąta. To Słowo jest prawdą. Nie trzeba szukać ukrytych tajemnic, wystarczy je przyjąć. Jakub spojrzał na nią i zrozumiał, że całe ich poszukiwanie nie prowadziło do ukrytego tekstu, ale do potwierdzenia, że prawda była dostępna przez cały czas w samych pismach. Po powrocie do Polski Jakub i Zofia podążyli za kolejną wskazówką, która doprowadziła ich do zapomnianej kaplicy ukrytej pod jedną ze starych świątyń w Warszawie. Miejsce to przez wieki pozostawało w cieniu historii, a jego wejście było niemal całkowicie zatarte przez czas. Gdy zeszli po wąskich kamiennych schodach, ich oczom ukazała się mała, ciemna krypta. Na jednej ze ścian Jakub dostrzegł symbol identyczny z tym, który widniał na starożytnym pergaminie, który otrzymał. To niemożliwe, szepnęła Zofia, przesuwając dłonią po wyrytym znaku. Gdy tylko Jakub zrobił to samo, usłyszeli cichy mechaniczny dźwięk.
Kamienna ściana lekko się poruszyła, a potem odsunęła na bok, odsłaniając tajne pomieszczenie. W środku panowała absolutna cisza. Pośrodku niewielkiego pokoju znajdował się coś, czego nie spodziewali się zobaczyć: masywny, zamknięty sejf, opatrzony papieską pieczęcią. Zofia wstrzymała oddech. To jest oficjalny znak Stolicy Apostolskiej. Ten sejf należał do kościoła. Jakub spojrzał na nią z powagą. Co mogło być tak ważne, że przechowywano to w ukrytej kaplicy? Nie wiedzieli jeszcze, co znajdowało się w środku, ale jedno było pewne: dotarli do czegoś, co miało pozostać zapomniane przez wieki.